Problem z chorobami to nie tylko koronawirus. Wielu z nas zapomniało o A S F, czyli afrykańskim pomorze świń, który cały czas jest aktywny w lasach województwa lubuskiego. Niestety, także w lasach powiatu krośnieńskiego są przypadki zakażonych dzików.
Lasy są przeszukiwane przez myśliwych
Die Wälder werden von den äh, Jägern durchgeforstet sozusagen.
i w przeciągu miesiąca znaleziono trzydzieści jeden dzików zarażonych A S F.
Innerhalb von einem Monat wurden einunddreißig infizierte Wildschweine gefunden.
A to oznacza, że ten wirus też zbiera swoje żniwo w naszych lasach.
W związku z A S F trzeba było także zabić sześćset świń na jednej z ferm z terenu powiatu. Problemy z A S F mają także nasi zachodni sąsiedzi, którzy na różne sposoby starają się walczyć z wirusem. Na tę walkę z A S F wydali blisko dwa i pół miliona euro.
Wir haben die Jagd äh, nach einer gewissen Ruhezeit intensiviert. Wir sind sehr intensiv daran, mit äh, entsprechenden Schweinefallen, Kastenfallen, die Wildschweinbestände innerhalb der eingezäunten Gebiete zu reduzieren.
Z tego, co zrozumiałem, bo połączenie jest trochę kiepskie, to, czy też słabo słyszę, to, to są rozstawiane takie pułapki, pułapki na, na dziki, które pozwalają zredukować liczbę zwierząt na danym obszarze.
Das, was sich als sehr effektiv erwiesen hat, sind unsere festen äh, Wildschweinabwehrzäune, die wir gebaut haben, in einer Gesamtlänge von äh, circa hundert Kilometern.
Bardzo dobrym rozwiązaniem okazały się być teraz te płoty, ale te takie drugie, nie te siatki, które zostały zbudowane, postawione na odcinku stu kilometrów.
Jednym ze sposobów minimalizacji zagrożenia A S F mają być wspólne, aktywne i powiązane działania powiatów po obu stronach granicy. Zwołane zostało już wspólne posiedzenie władz powiatów, by wypracować sposoby zmniejszenia skali problemu. Międzynarodowa współpraca może w tej sprawie przynieść duże efekty.